Dokonując rejestracji jednoosobowej działalności gospodarczej czy też spółki cywilnej osób fizycznych, należy udać się do dowolnego urzędu miasta lub gminy. Formularzem, jaki należy wypełnić, jest druk rejestracyjny C E I D G jeden. Przedsiębiorca ma cztery możliwości jego złożenia: osobiście w urzędzie miasta lub gminy, elektronicznie przy wykorzystaniu bezpiecznego podpisu kwalifikowanego, elektronicznie bez bezpiecznego podpisu kwalifikowanego, pamiętając, że koniecznym będzie udanie się do odpowiedniej placówki urzędu i własnoręczne podpisanie druku, oraz listem poleconym z podpisem poświadczonym notarialnie. Pamiętaj, by wniosek wypełnić dokładnie oraz zgodnie ze stanem faktycznym. Zaczynamy od okienka zero jeden. Rodzaj wniosku. Zaznacz numer jeden, czyli wniosek o wpis do C E I D G przedsiębiorcy. Okienko numer zero dwa wypełnia urząd. W okienku numer zero trzy dane wnioskodawcy wpisz dane ewidencyjne przedsiębiorcy, czyli w polu numer jeden zaznacz swoją płeć, następnie w dwa A wybierz z listy swój dokument tożsamości. Jeśli jesteś obywatelem Polski, możesz posłużyć się dowodem osobistym lub paszportem. Jeśli jesteś obcokrajowcem, możesz podać dane paszportu lub innego dokumentu tożsamości. Pamiętaj, że karta Polaka, prawo jazdy czy legitymacja studencka nie są dokumentami tożsamości i nie można ich użyć do założenia firmy. W polu numer dwa B wpisz numer swojego dokumentu. W polu numer trzy podaj swój numer PESEL. Jeśli jesteś cudzoziemcem i nie masz nadanego numeru PESEL, zaznacz nie posiadam numeru PESEL. W polu numer cztery podaj swój numer N I P. Jeśli nie posiadasz numeru N I P, nie pamiętasz go lub nie masz pewności, czy to na pewno twój N I P, zaznacz nie posiadam numeru N I P. Urząd Skarbowy uzupełni go sam. W polu numer pięć podaj swój numer REGON. Jeśli nie posiadasz numeru REGON, nie pamiętasz go lub nie masz pewności, czy to na pewno twój REGON, zaznacz nie posiadam numeru REGON. GUS uzupełni go sam. W polu numer sześć wpisz swoje nazwisko zgodnie z pisownią w dokumencie tożsamości. W polu numer siedem wpisz swoje imię zgodnie z pisownią w dokumencie tożsamości. W polu numer osiem wpisz swoje nazwisko rodowe, jeśli je posiadasz. Nie musisz uzupełniać tego pola, jeśli od urodzenia nosisz to samo nazwisko.
W polu numer dziewięć wpisz swoje drugie imię, jeśli je posiadasz, nawet jeśli nie posługujesz się nim na co dzień. W polu numer dziesięć wpisz imię ojca. W polu numer jedenaście wpisz imię matki. W polu numer dwanaście podaj nazwę miejscowości, w której się urodziłeś, zgodnie z danymi w dokumencie tożsamości. W polu numer trzynaście wpisz datę urodzenia. To jest pole obowiązkowe dla osób, które nie posiadają numeru PESEL. Jeśli podałeś numer PESEL w polu trzy, możesz je zostawić puste. W polu numer czternaście podaj swoje obywatelstwo. Jeśli nie masz żadnego obywatelstwa, zaznacz odpowiednie pole. W polu numer piętnaście zapoznaj się z treścią oświadczenia i jeżeli jest zgodne z prawdą, należy wybrać z listy Tak, składam oświadczenie. Pole numer zero trzy kropka jeden i zero trzy kropka dwa wypełniają tylko cudzoziemcy, o których mowa w podanej ustawie i podają dane dokumentu potwierdzającego status cudzoziemca. W okienku numer zero cztery podaj swoje faktyczne miejsce zamieszkania, nie zameldowania. Może to być adres polski lub zagraniczny. Adres powinien być aktualny i zgodny ze stanem rzeczywistym, możliwie najdokładniej określony. Na ten adres będziesz otrzymywał korespondencję z Urzędu Skarbowego. W okienku numer zero pięć wpisz adres swojej skrytki elektronicznej, jeśli taką posiadasz. Możesz ją założyć na stronie e puap kropka gov kropka p l. Jeśli nie chcesz już otrzymywać korespondencji z urzędów na podany wcześniej adres skrytki, zaznacz pole Rezygnacja z adresu elektronicznego. W okienku numer sześć wpisz nazwę firmy, jaką chcesz się posługiwać w obrocie gospodarczym. Firma musi zawierać imię i nazwisko oddzielone spacją. Możesz w niej umieścić także dodatkowe określenia. Nazwa firmy może mieć maksymalnie pięćset dwanaście znaków, w tym litery, małe i duże, cyfry, spacje i znaki specjalne, takie jak przecinki, kropki, nawiasy, myślniki, ukośniki, symbole. W polu numer zero sześć kropka jeden wpisz przewidywaną całkowitą liczbę osób pracujących, do których zaliczają się ty jako właściciel, członkowie twojej rodziny zgłoszeni do ubezpieczenia przez ciebie jako osoby współpracujące oraz wszyscy zatrudnieni przez ciebie na umowę o pracę w tej konkretnej firmie. W polu numer zero sześć kropka dwa wpisz kod oznaczający przeważający rodzaj działalności gospodarczej. Wszystkie pozostałe kody P K D powinieneś wpisać niżej. W okienku numer zero siedem wpisz nazwę Twojej firmy, która będzie widoczna w ZUS. Jej długość jest ograniczona do trzydziestu jeden znaków. Najwygodniej jednak wpisać tu imię i nazwisko. Dzięki temu masz pewność, że na dokumentach z ZUS pojawią się dane spójne z wpisem w C E I D G.
W okienku numer zero osiem podaj pierwszy dzień prowadzenia działalności gospodarczej. Możesz wpisać zarówno wsteczną, jak i bieżącą lub przyszłą datę. W okienku numer zero dziewięć możesz, ale nie musisz podać swoje dane kontaktowe: telefon, mail, faks oraz adres strony W W W, wszystkie lub niektóre z nich. Jeżeli nie chcesz, by pojawiły się we wpisie, ale były przekazane do urzędów, to zaznacz Sprzeciwiam się udostępnianiu danych kontaktowych z C E I D G. W okienku numer dziesięć podajemy adresy, które są związane z Twoją firmą. Będą widoczne na Twoim wpisie przedsiębiorcy w C E I D G dla każdego. W okienku numer dziesięć kropka jeden musisz wpisać obowiązkowo adres do doręczeń, na który będziesz otrzymywał większość pism urzędowych. W okienku numer dziesięć kropka dwa podaj najważniejsze stałe miejsce wykonywania działalności gospodarczej. W okienku numer jedenaście podaj wszystkie pozostałe adresy prowadzenia działalności. Dla każdego wpisywanego miejsca należy obowiązkowo, poza adresem, określić wymagane dane, między innymi adres, przewidywaną liczbę pracujących, rodzaje działalności gospodarczej. W okienku numer dwanaście określ, gdzie będziesz ubezpieczony jako przedsiębiorca. Wybierz z listy właściwą instytucję. W okienku numer dwanaście kropka zero jeden wpisuje się pierwszy dzień prowadzenia działalności, zwykle datę z pola zero osiem. W okienku numer dwanaście kropka dwa zaznacz odpowiedni kwadrat, jeżeli dołączasz zgłoszenia Z U S do składki zdrowotnej. Okienko numer trzynaście wypełniają osoby, które są ubezpieczone w kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego K R U S. Okienka numer czternaście, piętnaście, szesnaście nie dotyczą wpisu. W okienku numer siedemnaście wskazujesz urząd skarbowy, w którym będziesz się rozliczał. W okienku numer osiemnaście oświadczasz, w jakiej formie będziesz opłacać podatek dochodowy od osób fizycznych. W okienku numer dziewiętnaście jako przedsiębiorca możesz złożyć za pomocą wniosku zawiadomienie o wyborze prowadzenia ksiąg rachunkowych. W okienku numer dwadzieścia opcjonalnie będziesz musiał wpisać dane podmiotu prowadzącego dokumentację rachunkową. W okienku numer dwadzieścia jeden podaj adres, pod którym będziesz przechowywał swoją dokumentację rachunkową, faktury, księgi czy inne ewidencje. W okienku numer dwadzieścia dwa odpowiedz zgodnie z prawdą, czy prowadzisz zakład pracy chronionej. Okienka numer dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery nie dotyczą wpisu. W okienku numer dwadzieścia pięć możesz zamieścić informację o małżeńskiej wspólnocie majątkowej.
W okienku numer dwadzieścia sześć możesz podać dane rachunków bankowych związanych z prowadzeniem firmy, jeśli już takie posiadasz. W okienku numer dwadzieścia siedem, jeżeli posiadasz, podaj numery identyfikacyjne uzyskane w innych krajach do celów podatkowych lub ubezpieczeń społecznych. W okienku numer dwadzieścia osiem możesz podać dane swoich pełnomocników. Aby dodać pełnomocnika, zaznacz kwadracik przy numerze pola. W kolejnych rubrykach podaj jego dane. Okienko numer dwadzieścia dziewięć nie dotyczy wpisu. W okienku numer trzydzieści znajduje się informacja dotycząca przetwarzania danych osobowych w C E I D G. Przeczytaj ją i podpisz wniosek. Pamiętaj o zasadach jego składania.